Cześć, z tej strony TraPL, a dzisiaj witam was w pierwszym filmie w nowym roku, czyli vlogu, który jednak opowiem wam z pozycji narratora, jako że było to nasze pierwsze podejście do takiego materiału wideo. No ale jakiś czas temu odezwali się do mnie chłopaki z So Hard z wiadomością, że organizują trasę imprezową Eurovision, w której grać będą najpopularniejsi DJ-e z Europy, na co dzień supportujący największych raperów z naszego kontynentu. Tak więc nie mogłem postąpić inaczej, jak w końcu wziąć się na odwagę i jeszcze przed face revealem nagrać dla was relację wideo właśnie z tej trasy. Dlatego zabiorę was dzisiaj ze sobą na jedną z najciekawszych, stresujących, ale i też najbardziej rozwijających przygód w moim życiu, w której to opowiem wam, jak przez chwilę nieuwagi prawie straciłem 3000 zł. Pokażę wam również moje najróżniejsze interakcje z wami, wywiady, czy też reakcje na moją mordę. No i finał, który miał miejsce w samym Londynie, gdzie mogłem obcować z totalnie innym światem rapowym, gdzie przeprowadziłem kilka wywiadów z raperami, czy też z postaciami z tamtego show biznesu. Jednak po kolei, bo tutaj właśnie widzicie, jak pierwszy raz witam się z Tomkiem, czyli z jednym z właścicieli marki So Hard, z którym następnie pojechaliśmy po Andy'ego Purnella. I jeśli nie wiecie, kto to jest, to już wam śpieszę z pomocą, ponieważ Andy to, uwaga, tour DJ samego Central Cee, bo to on właśnie zawsze gra podczas jego tras koncertowych. Co więcej, jest on również głównym DJ-em drużyny Tottenham Hotspur, jednej z czołowych ekip angielskiej Premier League, oraz na igrzyskach w Londynie też był głównym DJ-em, czy też jak wolicie osobą odpowiadającą za muzykę. Tak więc portfolio po prostu giga mocne i zaraz sobie do niego wrócimy, bo gdy już dojechaliśmy na miejsce, to również miałem okazję tutaj poznać resztę ekipy So Hardu, m.in. Igora M, drugiego z właścicieli, który jest głównym DJ-em tej marki, oraz dwie pani DJ-ki, czyli Luzwixe oraz Suzy. Jednak na zbyt długie pogawędki tutaj czasu nie miałem, bo trzeba było oczywiście rozpocząć robienie wywiadu z wami. No i szczerze, to przy pierwszej takiej rozmowie ręka mi się po prostu trzęsła ze stresu, ale z każdym kolejnym podejściem było już coraz lepiej. No i ogólnie plan był na znalezienie ulubionego rapera imprezujących Polaków.
Powiedz mi, jaki jest twój ulubiony raper?
Mój ulubiony raper? Ale zależy, Polska czy Ameryka?
Co chcesz, stary, może być za granicą, może być też poza Polski.
Czy też na takie żartobliwe interakcje podczas wywiadów, jak na przykład te.
Dobra, jaką masz wymarzoną nutkę na So Hardzie, żeby poleciała? Twoja ulubiona.
Wymarzona? No myślę, że chyba Alberto Dwutakt. Alberto Dwutakt myślę.
Dobra, to tego nie ogarniemy.
Czemu nie? <laughs> Czemu nie?
No właśnie, no offense Alberto, sam lubię dwutakt, po prostu taka konwencja.
To XXXTentacion.
Kendrick.
Pop Smoke mnie strasznie siedział ostatnio. Malik Montana.
A$AP Rocky myślę.
W tym momencie to Yeat. Young Boy, GOAT tych czasów, patrzcie na to. Nikt nie ma takiej etyki pracy jak on, nikt nie ma tylu flow na każdej nucie. Nie da się wybrać najlepszej piosenki, bo ma tyle dojebanych.
Kanye West.
A$AP Rocky.
Kukon, postawię na Kukona. Teksty jednak niektóre do mnie trafiają.
Mordo, A$AP Rocky, kurwa, lecimy.
Jaki jest wasz ulubiony raper?
No obecny moment powiedziałbym, że Lil Baby chyba.
Kuban.
Słoń.
Chief Keef.
Bang bang.
Kaz Bałagany.
Future.
Yeat.
Dave.
Powiedzmy, że to będzie Headie One.
Oki.
Zdecydowanie Malik Montana, mega go kocham.
Rahim. Stricte Paktofonika, całość.
Swae Lee. Swae Lee z Restrem od Hopy.
Bedoes.
Playboi Carti.
Zajebiście.
Pytałem się też o wasz ulubiony track, bo chciałem się trochę pobawić w Ole Kot, ale to nie był najlepszy pomysł.
Nie wiem, jak to będzie, ziom, nie wiem, nie wiem, nie wiem, jak to będzie, ziom, nie wiem, nie wiem, nie wiem, jak to będzie, ziom.
Ulubiona nutka.
Ulubiona nutka? Myślę, że LSD.
Ok, a dojebana nutka, dojebana nutka. Tak. Ulubiona piosenka?
Zadzwoń do mnie.
Oj, to chyba nie była nazwa kawałka. W każdym razie noc we Wrocławiu bardzo szybko minęła.
6 rano, jesteśmy wykończeni. Szczerze, dawno nie byłem tak zmęczony, ale musimy iść spać, bo jutro jedziemy do Warszawy.
I to z samego rana, gdzie podczas podróży miałem okazję lepiej poznać Andy'ego Purnella, który okazał się naprawdę fantastycznym gościem, bo najbardziej przy poznawaniu ludzi z tego, nazwijmy to, show biznesu. Nie lubię takich zadartych nosów i gwiazdorzenia, a on okazał się tego totalnym przeciwieństwem. Dlatego po przyjeździe do hotelu umówiliśmy się na krótki wywiad, na który musieliśmy chwilę poczekać, bo Tottenham grał wtedy swój mecz ligowy, przed którym znów złapała mnie mocna trema.
Hey Andy, how are you doing today?
I'm doing very good. Spurs just won with a 96-minute winner, so adrenaline's pumping, so if I chat some shit, then apologies for that. <laughs>
Słyszeliśmy przed sekundą, jak Andy podskoczył z wrażenia. W ostatniej minucie Tottenham strzelił bramkę, wygrali 2-1. Razem kibicowaliśmy wcześniej. Piękna sprawa. Andy.
Dobra, tego mojego łamanego angielskiego to wam lepiej oszczędzę. W każdym razie zapytałem się go o to, co osobiście uważa za swoje największe osiągnięcie jak do tej pory, co go najbardziej cieszy, i odpowiedź mnie nieco zaskoczyła.
Gotta be honest, I'm a big Spurs fan, even underneath here. Still got the Spurs Champions League final going there, DJing to our fans in front of 20,000 people. Even though we lost, that was definitely the favorite DJ gig of my life.
No bo doprawdy, gość jest po prostu świetny w tym, co robi. W końcu to dzięki jego performance'owi wreszcie zrozumiałem dokładnie, na czym polega fach DJ-ski.
Cześć Suzy, jak się dzisiaj bawisz?
Zajebiście. Andy odwalił takiego zajebistego seta, jestem pod wrażeniem, to jest artysta, nie DJ już.
A impreza w Warszawie również przebiegła kapitalnie, chociaż z wywiadami bywało różnie.
Jaki jest wasz ulubiony raper?
Ramisa Bukarti.
Yung Lean, top, Yung Lean.
Czy uważasz, że Yung Lean jest jednym z najbardziej wpływowych raperów w historii?
Tak, uważam, że tak. Szczerze, bo kolejny, wiesz, po Eminemie masz kolejnego białego rapera, który robi rozpierdol na każdym froncie w sumie, no ale ma swoje za uszami, też jest taki młody, też jest bardzo, wiesz, wpływowy, ale fajnie, no tak.
Jaki jest wasz ulubiony raper?
Włączę please Justina Biebera, Baby. I to byłoby zajebiście.
Jaki jest wasz ulubiony raper?
Al Capote, le grand roi, l'empereur. Le seul, pute, suceur, grosse salope.
Dlatego już lepiej mi się było dogadywać w języku angielskim.
My favorite rapper is that Lil Uzi Vert, man. Shout out Lil Uzi, man.
Favorite song?
I Just Wanna Rock. I just wanna.
Can you dance with me? I just wanna rock.
Dobra, te ruchy taneczne muszę wyraźnie poprawić, dlatego chciałem, by inni mnie w tym wyręczyli, ale wyszło to dosyć zesty.
Can you dance Stardy for me? Now? Not for me, but can you dance Stardy? Potrafiłbyś coś teraz nawinąć tutaj? Nawijasz coś? Nawijasz coś?
No nawijam coś właśnie.
No to stary nawij, no to jest twoja szansa.
Kiedy zdejmuje mi spodnie, wali buchem już na całą ośkę. Chciałeś widzieć koniec, a to dopiero początek. Na językach takiej pil, to mi się nie nudzi. Powiedz im, to ma styl! Powiedz im, to ma styl!
Szacunek chłopaki za podjęcie się wyzwania, podobnie jak i wszystkim innym osobom nawijającym podczas całej trasy, ponieważ w następnych tygodniach odbywały się imprezy w Krakowie, w Katowicach oraz Sopocie, gdzie szczerze było coraz bardziej ciekawie.
Wreszcie dojechaliśmy do Sopotu. Jesteśmy po 6-godzinnej podróży, bardzo wyczerpującej podróży. Powiem wam, że proces nagrywania tego vloga to chyba najbardziej wyczerpująca rzecz, jaka spotkała mnie do tej pory w życiu. Weekendami nagrywamy do 6 rano, o 12 wymeldowanie i podróż przez całą Polskę, praktycznie bez snu. Jestem zaraz przed pokazaniem twarzy. Niesamowicie mnie stresuje ten moment. Jestem ciekaw strasznie, jak przyjmiecie to wszystko. Miejcie na uwadze, że to pierwszy vlog, bo chcemy dla was nagrywać super relacje z najróżniejszych eventów po całej Polsce, z koncertów, z festiwali, właśnie z imprez, jak So Hard. Pierwsze koty za płoty, na pewno wyciągniemy wnioski po tym vlogu, jak na przykład teraz już staramy się więcej nagrywać po prostu kontentu z tego, co robimy w trakcie dnia. Chociaż to nie jest nic ciekawego tak naprawdę. Podróżowanie do hotelu, jakieś jedzonko, potem nagrywki na imprezach. Ale bądźcie łaskawi, to dopiero początek.
Bo w kolejnych miastach, żeby było ciekawiej, zmieniliśmy trochę koncepcję wywiadów, ponieważ oprócz standardowych pytań o waszych ulubionych raperów.
Powiedz mi, jaki jest twój ulubiony raper w tym momencie?
Kendrick Lamar. Chief Keef na pewno. Bardzo lubię jazz rap, więc generalnie wszystko, co się wokół tego. Earl Sweatshirt.
Snoop Dogg. 21 wydaje mi się. Playboi Carti. Mam dziarę tutaj do piosenki Flop.
Możesz pokazać?
Ozzy Baby.
Juice WRLD. Świętej pamięci.
Young Kigi.
It. Okej. Twój?
Young Kigi.
Proszę?
Young Kigi.
To powiedz jeszcze raz, będzie lepiej wyglądało.
<laughs> Young Kigi.
Czekajcie, kogo on tam mówił? Jednak żeby było ciekawiej, to zacząłem się was pytać również o raperów, za którymi nie przepadacie. No i było naprawdę mocno.
Macie rapera, którego nie lubicie?
Ja bym powiedziała szczerze, że Malik Montana totalnie mi nie siada. Nie lubię go za styl bycia po prostu.
Mata nie. <laughs> Nie, w sensie nie wiedziałam, czy Maty nazywamy jako rapera. Mata. Mata.
Tak nie krawie to Maty, Mata to jest takie LGBT+, a to...
Malik Montana! Czemu nie lubicie Malika?
Jest średni po prostu.
Fake gangsterka, pozer. Multi.
Najgorszy jest Rusina.
Sentino. Nie kumam go po prostu. Nie umiem go słuchać.
Kupon to nie jest raper.
Bedoes.
Czemu?
Znaczy, kiedyś był spoko moim zdaniem, ale teraz strasznie pod publiczkę.
Nie czaję fenomenu NBA Youngboya. Nie siedzi mi jego muzyka, wszystko brzmi tak samo, a jeżeli chodzi o Polskę, wiem, że mało ludzi tak sądzi, ale Oki mnie zaczyna już kurwia. Jeremy Sochan jest to takie moim zdaniem bardzo generyczne. To brzmi jak taka tania podróba w sumie Travisa Scotta.
Jednak dla kontrastu zapytałem się też kilku obcokrajowców o to, jak postrzegają nasz polski rap.
Listen to some Polish rap like Malik, Mata, yeah.
Okay.
It's calm, but it's nice.
Okay, so name three the best rapper from Poland.
Żabson, Malik Montana and Mata.
Do you know any Polish rappers?
I know Mata. I think it's cool.
Kokieterka.
Oliwia Brazil.
Fagata.
Fagata?
Polski rap zajebisty też. Ma bardzo fajny styl.
Jaki ulubiony polski raper?
Malik Montana.
Oczywiście też w trakcie całego wyjazdu musiałem się was zapytać o opinię na temat kilku flagowych tematów poruszanych na moim kanale.
YNW Melly, winny czy niewinny?
Jest to skomplikowane na pewno.
A bardziej tak czy nie?
Wydaje mi się, że tak. Ja powiem, że nie. Patrząc na wszystkie dowody, według mnie jest winny, ale mam nadzieję, że jakoś to się ułoży, że wyjdzie z tego więzienia.
Myślę, że raczej nie wyjdzie. Myślę, że jest zdecydowanie winny, a sam fakt, że rozprawa się przedłużyła, jest dużym sukcesem.
Free my boy, murder on my mind, katowany do dzisiaj jest.
Niewinny, jest niewinny. Free YNW.
Patrząc na te dowody, które przedstawiłeś w odcinku, wydaje mi się, że może być winny i to może być koniec jego kariery. Niewinny. Kurwa, nie wiem, nie było mnie tam.
Ciężko powiedzieć, nie ma dowodów chyba zbytnio.
Free YNW Melly. Get the boy out the bonds, man. Free YNW Melly.
Do you think he's innocent?
Free YNW Melly.
Okej.
Oczywiście do tego zapytać się was również musiałem o to, kogo wolicie. TraPL po roku w Stanach czy Playboya Cartiego?
Yeat czy Playboi Carti?
Playboi Carti.
Yeat.
Carti. Playboi Carti, mimo wszystko.
Playboi Carti. Zawsze wybiorę Playboi Cartiego.
Jakie trudne! Nie no, Playboi Carti. Carti, Carti.
Nie, Yeat, Yeat, Yeat. Serio, Yeat.
Dobra, Yeat.
Ostatnio Yeat, ale zawsze sercem Playboi Carti.
Carti, there's only one album which I actually really, really like. And Yeat, I like almost all of his albums.
Playboi Carti zdecydowanie, ja kocham Cartiego.
Ciężkie pytanie, myślę, że na tej samej łodzi.
Ja ci powiem, że wolę Yeata akurat, ale Cartiego tak samo kocham.
Pytałem się was też o sprawę Young Thuga, ale szczerze, no nie do końca te wypowiedzi się nadają na materiał. Być może dlatego, że nieco mniej o niej nagrywałem jak do tej pory.
Young Thug, definitely that real, you know what I'm saying?
Okay.
He stayed down for a long time, but Gunna, he's on the edge, you know what I'm saying? Can't really speak my opinion on him. We don't know if he told, we don't know what's going on yet. So,
Do you think he is snitch or no?
No comment.
No właśnie, to ciągle pozostaje zagadką, czy Gunna jest snitchem, czy też nie. A skoro przy tym temacie jesteśmy, to musiałem was również zapytać o Tekashiego 6ix9ine.
Uważasz, że jest kapusiem? Musiał to zrobić, czy nie musiał?
Nie musiał, nie musiał, snitch. Nie, nie musiał to zrobić. To jest chujowy.
6ix9ine to jest kapuś, jebać konfidenta.
Powiedzcie mi, czy 6ix9ine jest szczurem, czy nie jest szczurem?
No jest, rozjebał się, to jest szczurem.
Jest, tak, no. Jest szczurem. Nawet Kodak tak nawinął w jego piosence, nie? To jednak o czymś świadczy.
No jest szczurem, jest szczurem, nie? Tylko że to jakby on też to robił, żeby po prostu chronić swoich bliskich, też tamte gangusy chyba jego laskę, czy coś takiego, więc to w sumie oni też byli krzywi, więc no ziomek się zachował krzywo do osób, które były no jeszcze bardziej krzywe niż on.
Do you think 6ix9ine is a snitch?
That nigga's a fucking rat.
<laughs> Okej.
Hey, 6ix9ine a rat. We know he a rat.
Dobra, ale co ciekawe, to gdy wyjeżdżaliśmy z Krakowa do Katowic, to przy pakowaniu mojej walizki wydarzył się dosyć nieciekawy incydent. Ponieważ po otworzeniu bagażnika na ziemię wysypało się po kolei parę walizek, a na samym końcu Let's So Hardu. No i istniało bardzo duże prawdopodobieństwo, że się on rozwalił, co kosztowałoby mi jakieś 3000 zł.
Ja pierdolę, co się odjebało.
Niestety operator tego nie nagrał, ale musicie uwierzyć mi na słowo, że była to mega dziwna, cringe'owa i stresująca scena.
Jeśli się zastanawiacie, czemu w Katowicach jest czerwone logo So Harda, To przeze mnie! Sorki, jestem niezdarą.
Ale wyobrażacie to sobie? Niezłe pierwsze wejście, skoro w środku siedział m.in. Active, czyli m.in. menedżer White Widow, który kręci przekapitalne klipy. To ostatnio najpopularniejszych teledysków na naszej polskiej scenie, więc co by nie mówić, pierwsze wrażenie zrobiłem mocne. Ale na szczęście Active okazał się również mega w porządku mordą. Tak samo zresztą jak i Youngse, kolejny obecnie topowy w Polsce kreator teledysków, którego poznałem w Warszawie. Tutaj natomiast widzicie, jak razem z Active'em i z chłopakami poszliśmy na kolację w Katowicach, gdzie czekała już na nas ekipa Touch the Woods.
Ogólnie powiem wam, że poznaliśmy już trochę DJ-ów podczas tej całej trasy i widać straszne różnice w zależności od tego, z jakiej pochodzą kraju. Na przykład Andy z Anglii był, można powiedzieć, typowym Anglikiem, zajarany futbolem, ubrany w techlika. Potem był CIT z Francji, duży czarny gościu, który miał straszny luzik, luźne podejście. Ciężko było się z nim dogadać, bo nie znamy oczywiście francuskiego, on po angielsku w ogóle nie kojarzył. Na Katowicach poznaliśmy chłopaków z Touch the Woods z Włoch. Też całkowicie widać, że inna kultura, inny styl ubioru, inny styl bycia tak naprawdę. Oni byli troszkę tacy, można powiedzieć, nieśmiali nawet. No i co? Dzisiaj poznajemy francuską DJ Mel Woods. Podejrzewam, że będzie mega luźna, fajną ma stylówę. Przeprowadzimy jakiś wywiad oczywiście. So you recommend to the people life of the DJ?
Yeah, but like be careful, get some sleep, get some rest and don't drink too much.
Powiem wam, że na żywo Mel Woods po prostu przepiękna, ale nie ustępowały jej również pod tym względem nasze polskie DJ-ki, czyli Luzwixa oraz Suzy, z którymi także miałem okazję się lepiej poznać podczas całej trasy.
Wiesz, ale teraz aktualnie chyba to jest ostatnia osoba, która pojawiłaby się u mnie w playliście. Hey, yo! Yeah!
Stresuję się trochę tym, jak odbierzecie to wszystko, ale no trzeba w końcu wyjść z tej strefy komfortu, trzeba w końcu wyjść przed komputera, zamknięty w swoim pokoju 24 na dobę. Wreszcie wyszedłem do ludzi, wreszcie wyszedłem do ludzi, rozumiecie to? Wiecie, jak mi tego brakowało w ostatnich latach? Strasznie mi to dało werwę i energię do życia. Nawet nie wiecie, jak się cieszę, że w końcu zdecydowałem się na ten krok, który musiał już nadejść w końcu. <laughs> Ja pierdolę. Nie no, myślę, że ujawnię się jeszcze w innym, osobnym materiale na kanale. Muszę go jeszcze dobrze przemyśleć, jak to wszystko ubrać w słowa. Mam nadzieję, że wszystko wyjdzie dobrze, że się nie odwrócicie. Kurde, no to by było przejebane. Tyle lat robić i nagle pokazujesz mordę, widzicie to i nagle wszyscy się odwracają. Słuchajcie, tego nie zmienię. Jestem jaki jestem. Mogę zrobić operację plastyczną, ale potrzebuję do tego trochę więcej środków pieniężnych. Na razie nie jest tak kolorowo, więc spokojnie, dajcie czas. Będę robił progres cały czas. Nie zatrzymujemy się w ogóle.
Co mnie szczerze najbardziej do dzisiaj koi na duchu. To w trakcie trasy również niektórym z was postanowiłem się przedstawić po raz pierwszy. I zobaczcie teraz parę najciekawszych reakcji.
Oglądasz może jakieś kanały na YouTubie rapowe?
TrapL.
To cześć. W takim razie witam.
To ty jesteś.
Tak.
<laughs> No co ty mówisz, stary?
No, serio.
Pozdrawiam wszystkich z TrapL.
No to trap.pl.
To cześć.
No i klasa, ty jesteś trap.pl?
Tak.
O kurwa, stary, ja zawsze mówię, co to za świr, nigdy ja nie pokazał.
Ja jestem fanem ogólnie, tak? TrapL jest kozakiem pierdolonym, a w końcu mamy face reveal jakiś, tak? W końcu wiem, jak ten skurwysyn wygląda, tak? Wiesz, o co chodzi.
No.
Ja ciebie, stary, oglądam od 2018.
Jesteś prowadzącym?
Tak.
To jesteś kozak.
<laughs> Dzięki, stary. Miło poznać.
Kurde, siema.
Cześć, stary. Witam.
Zawsze chciałem cię poznać.
Ogólnie TrapL, najwyższe trapowe newski, ja polecam.
Tak.
Powiedzcie mi, oglądacie coś na polskim YouTubie odnośnie rapu? Jakieś kanały?
No, Jerzyk, Dręzy chyba był.
Deny.
Ale ostatnio mniej, ale wcześniej go dużo oglądałem.
Jak coś, jestem Deny.
A w naszym plebiscycie na ulubionego rapera.
Dicho. Dicho.
W momencie mój znajomy Fałki.
Też bardzo lubię Fokiego.
Nie Rusina, jak najbardziej Rusina.
Malik.
Travisa słucham najbardziej.
Playboi Carti.
Ja bym powiedziała, że A$AP Rocky.
Jak widzicie, do końca trwał zatarty bój. I uwaga, dopiero na drugim miejscu uplasował się Playboi Carti, a nad nim, co mnie mocno zaskoczyło, A$AP Rocky. No ale w każdym razie, po trasie w Polsce, w weekendzie kończącym całą trasę mieliśmy lecieć do Londynu. No i dosłownie w ostatniej chwili udało mi się wyrobić paszport, lecz Didi Osama do końca walczył, żeby mnie tam nie puścić, ale na szczęście przeszedł on na lotnisku, gdzie poznałem trzeciego z założycieli So Hardu, czyli Kubę. Zresztą nie wiem, czy wiecie, ale ostatnio chłopaki organizowali pierwszy w Polsce koncert Luciano z okazji szóstych urodzin swojej marki, na którym niezapowiedzianie wystąpił Malik Montana. Tak więc kolejny, warty uwagi, mocny projekt. No a tutaj widzicie, jak Fraser odbiera nas z lotniska. Tutaj widzicie, jak się tam chłopaki bawią, a ja jak coś, stoję tam obok zupełnie przypadkowo. I zupełnie przypadkowo jestem tu w takim dobrym humorze. Puszczaliśmy sobie na ekranie w samochodzie nawzajem traki. I oczywiście musiałem wtedy pokazać moich ulubionych sweepersów. No i w Londynie między innymi byliśmy w studiu tatuażu, gdzie przeprowadziłem wywiad z Artanem, czyli mocno popularnym raperem z Anglii, który opowiedział mega inspirującą historię dla początkujących raperów. Odwiedziliśmy również studio Tax Free, czyli jednej z najpopularniejszych angielskich marek modowych. No a finałem była trzecia zagraniczna impreza chłopaków, ale to już zobaczycie na kanale So Hard. Tak więc mam nadzieję, że jak najszybciej do następnego vloga, widzowie.